Cześć, witam was w kolejnym odcinku Easter Eggs Tajemnice i Ciekawostki. I na początek mam jedną sugestię, mianowicie nie wysyłajcie mi ciekawostek nigdzie poza wiadomościami na YouTubie. E, dlatego, że wiadomości na YouTubie ja zawsze czytam. E, nieważne czy po tygodniu, miesiącu, czy po roku, ale jednak przeczytam. Natomiast jeśli piszecie w komentarzach, to często je przeoczę, bo nie ma szans, żeby to wszystko przeczytać. E, jeśli wysyłacie mi na gadu, na Steamie czy gdzieś, to w większości wypadków to i tak zignoruję, bo zwyczajnie mnie wkurwiają te wyskakujące okienka. E, elo, elo, mam ciekawostkę. No więc jeśli macie jakieś ciekawostki, to w wiadomości, bo inaczej to pewnie nawet tego do mnie to nie dotrze. No i przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy sobie od ciekawostki nadesłanej mi przez widza. Tam w oddali już biegnie mój dzielny kompan. No i w tej ciekawostce udamy się za granicę jakby e, tego Skyrim. E, no i wymagana jest konsola. Dokładnie jest to na południe od Helgen. E, po prostu na południe bez konsoli dalej już bardziej się nie da, nie da dojść, bo jest brama, przez którą nie można przejść, o tutaj. No i co zrobić, żeby, żeby się tam dostać? Trzeba właśnie użyć tej konsoli. Klawiszem tylda musimy wpisać T C L, żeby wyłączyć kolizję. Dzięki temu będziemy mogli przenikać przez obiekty i latać, a także T G M na God Mode'a, żeby, żeby jakby coś nie zginąć. To są oczywiście instrukcje, które dał mi tam autor ciekawostki. Wydaje mi się, że niektórych komend, które potem są tam wskazane, nie trzeba używać, ale zrobię tak, jak pokazał. W każdym razie udajemy się dosyć wysoko, a co dalej, to zaraz się dowiecie. Teraz lecimy w kierunku tej góry i staramy się dostać jak najbliżej jej czubka. Z tego co ja rozumiem, tam komenda powoduje, że nasze ciało jakby spada i nie wiem, chyba musi spaść na tą górę czy coś takiego. Nie zagłębiałem się dokładnie w te komendy. No tutaj powinno starczyć, więc e, odpalamy sobie e, ten linię komend i wpisujemy T F C, dzięki czemu będziemy mieli e, wolną kamerę, będziemy mogli latać gdzie chcemy. To był taki efekt, takie zatrzęsienie ekranu. Wychodzi na to, że ciało gdzieś tam spadło i, i gdyby nie God Mode, no to byśmy już nie żyli. No i teraz po prostu kierujemy się tak, jak widzicie teraz na ekranie.
No i widzimy takie coś. E, możemy jeszcze lepiej to zobaczyć, oczyszczając nieco pogodę komendą F W dziesięć E jeden F dwa. Natomiast co to jest? E, jest to biało-złota wieża. Ona się już pojawiała w poprzednich częściach, e, w poprzednich częściach The Elder Scrolls, albo była wspominana, albo nawet pokazana. E, ona się nazywa, to jest biało-złota wieża i ona jest właściwie w centrum krainy Tamriel, w której skład wchodzi między innymi Skyrim. No więc mamy takie fajne odniesienie. Wie-, wieża, jak widać, nie jest widoczna z jednej strony. Może tam miała być jakaś misja, może to miało być jakoś rozbudowane, ale projektanci to porzucili i zostawili ją w plikach. Tą ciekawostkę nadesłał ten sam użytkownik. Znajdujemy się w Kerdwasten i tą okolicę chyba kojarzycie, jeśli oglądaliście pierwszą część. Było tutaj nawiązanie do filmu trzystu, natomiast jest jeszcze jedno nawiązanie do filmu i książki o tytule Romeo i Julia. Miałem to w szkole, ale jechałem na streszczeniu, więc yy, średnio pamiętam, jak to było. Mam nadzieję, że się nie pomylę, to jest jakaś kapliczka, e, martwa kobieta, a nieco dalej jest szkielet, prawdopodobnie mężczyzny, można tak zakładać. Mamy truciznę i sztylet. I jest to nawiązanie oczywiście do, do Romeo i Julii, bo tam było chyba tak, że gościu wziął truciznę e, i chyba zdechł, a kobieta zobaczyła, że on nie żyje i sobie chyba żyły pocięła, nie wiem, coś takiego. Już słabo to pamiętam. I znowu ciekawostka od tego samego użytkownika. Jesteśmy na północ od Wichrowego Tronu, zaraz to pokażę na mapce. E, tak, tutaj. No, mamy tutaj Wichrowy Tron. To jest zimowa twierdza. No, zadupie kompletne, nie, nie ma co się oszukiwać. I znajduje się tam jaskinia z nawiązaniem do Gwiezdnych Wojen. Ja Gwiezdnych Wojen nigdy nie lubiłem, nie oglądałem e, więcej chyba niż dziesięć minut, więc będę po prostu pokażę, że jest tu jakieś nawiązanie. O co dokładnie chodzi, to nie wiem, bo, bo jak już mówiłem, kompletnie się tym nie interesowałem. Mamy tutaj jaskinię. W tej jaskini jest kilka śnieżnych trolli, więc e, dobrze jest się przygotować, jeśli nie mamy w miarę wysokiego levela, broni i tak dalej. No, kości się walają pięknie.
Czuję, że zbliżają się kłopoty.
Tak, mój pomocnik już zwiastuje kłopoty, no i jest właśnie troll. No, ja na wyższych poziomach tam przy dobrej broni to te trolle nie są niczym specjalnie tam groźnym, wystarczy jebnąć im kilka razy po głowie i...
O tak, to jest piękne. To jest piękne w tej grze. No i tak, gdzie, skąd ja przyszedłem w ogóle? Dobra, chyba teraz trzeba iść tędy. I tak, no i mamy tutaj jakiś szkielet zwisający z góry. E, nie wiem, czy, czy, czy to ma być szkielet, jakieś kości porozwalane wszędzie. No i mamy, e, gdzie jest? Miecz jest, miecz. I on oczywiście świeci, bo jest tam jakiś zaklęty. No i mamy, jest to pewnie nawiązanie do miecza świetlnego, bo tylko tyle znam z Gwiezdnych Wojen. Możecie tam napisać w komentarzach, o co dokładnie chodzi, bo ja nie wiem. A teraz coś mojego. Jesteśmy tutaj w norze Szulera. Tutaj się ona znajduje. W pobliżu jest biała grań. No tam, tam na pewno każdy był. Był, był tam jeden quest jakiś. Mortal jest obok, jeszcze tam jakieś rzeczy. No w każdym razie e, w tym miejscu idziemy i po prawej mamy takiego trupa, który niestety przed śmiercią nie zdążył e, napić się piwa, więc może, e, może po śmierci wreszcie będzie mu to dane, a może, a może i nie. No niestety życie nie jest łatwe. Znowu zimno, bo znajdujemy się w Gwieździe Zarannej. Ona jest tutaj, to jest takie dosyć duże zadupie. E, to jest na zachód od wichrowej... Nie, nie, moment, od zimowej twierdzy. Tak, od zimowej twierdzy. Na wiele ciekawych rzeczy tu nie ma, ale udamy się do domu e, Silusa. No właściciel chyba nie będzie miał nic przeciwko, jeśli zacznę mu napieprzać młotem w gablotę, choć pewny tego nie jestem. Najpierw ją jednak trzeba otworzyć. A to, to chyba by zwróciło jego uwagę, tak więc ostrożnie. No i teraz tak, mamy tutaj znaczek Obliviona. Więc co może być, jeśli zaczniemy go napieprzać młotem? Zgadujcie i zobaczycie, czy będziecie mieli rację. Tak więc, gdzie jest mój kochany młot? Jest. Chyba dwa uderzenia powinny wystarczyć. No właśnie, jak, jak to się stało? Tego wiaderka nie można ani złapać, ani nic. No, no transmutacja po prostu. No i to by już było wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.